Czy wierzysz, że twoja dusza wybrała przybycie na ten świat tylko po to, by uczestniczyć w niekończącym się cyklu pracy, która wysysa twoją energię życiową, gromadzenia przedmiotów dających jedynie chwilową satysfakcję i dążenia do spełnienia standardów narzuconych przez innych? Zastanów się nad tym głęboko. Co naprawdę przynoszą ci te rzeczy? Ulotne poczucie spełnienia, chwilowy dreszczyk emocji, gdy kupujesz coś nowego, to tylko cienie, jedynie echa prawdziwego spełnienia. Odciągają cię one od głębokiej prawdy, która kryje się pod powierzchnią. Twoje życie było przeznaczone do czegoś więcej. Zbyt często wikłamy się w sieć społecznych oczekiwań, myląc gromadzenie dóbr materialnych z autentycznym szczęściem, a osiągnięcia zawodowe z osobistym spełnieniem. Jednak gdybyś zatrzymał się na chwilę, gdybyś odważył się zrobić krok wstecz i zastanowić, mógłbyś dostrzec, że nieustanne dążenie do tych celów pozostawia cię z poczuciem pustki, oderwania i tęsknoty za czymś bardziej znaczącym. Nie urodziłeś się, by gonić za tymi złudzeniami. Przyszedłeś na świat, by urzeczywistnić unikalny potencjał, który w tobie drzemie, by emanować światłem, które tylko ty możesz roztaczać. Rzeczy, za którymi często gonisz, pieniądze, status, materialny sukces, nie są miarą twojej wartości. Wartość nie jest czymś, co można zmierzyć zewnętrznymi osiągnięciami czy posiadłościami. Jest ona nieodłączną, wewnętrzną częścią twojej istoty, obecną od momentu, gdy wziąłeś pierwszy oddech. A jednak świat nieustannie bombarduje cię przekazami sugerującymi coś przeciwnego, prowadząc cię do przekonania, że musisz udowadniać swoją wartość, spełniając arbitralne wyznaczniki. Te wyznaczniki, tytuły, zarobki, zaszczyty są miarą, którą społeczeństwo ocenia sukces, ale nie mierzą one jakości twojej duszy ani głębi twojego ducha. Nie odzwierciedlają miłości, którą dajesz, dobroci, którą okazujesz, ani odwagi, którą wykazujesz w obliczu przeciwności losu. Twoja wartość nie jest uzależniona od tego, co posiadasz lub co robisz. Jest ona odzwierciedleniem tego, kim jesteś w głębi swojej istoty. Urodziłeś się wartościowy i nic na tym świecie nie może ci tego odebrać. Zastanów się przez chwilę nad niezliczonymi osobami, które według konwencjonalnych standardów osiągnęły sukces. Tymi, którzy wspięli się po szczeblach kariery, zgromadzili bogactwo i zyskali społeczne uznanie.
Wielu z nich pomimo zewnętrznego sukcesu jest dręczonych głębokim poczuciem pustki, próżnią, której nie może wypełnić żadna ilość pieniędzy czy zaszczytów. Mogą mieć wszystko, o czym podobno powinni marzyć, a jednak czują się niespełnieni, oderwani od swojego prawdziwego ja. To paradoks naszych czasów. Im więcej gromadzisz, tym mniej jesteś zadowolony. Mówi się nam, że sukces leży w osiąganiu zewnętrznych celów, ale co się dzieje, gdy osiągasz te cele, a nadal czujesz się niekompletny? Prawda jest taka, że te osiągnięcia są powierzchowne i choć mogą przynieść chwilową satysfakcję, nie zaspokajają głębszych potrzeb twojej duszy. Twoja dusza pragnie połączenia, celu i znaczenia. Rzeczy, których nie można kupić, ani zmierzyć społecznymi standardami. Ty również mogłeś podążać tą ścieżką. Mogłeś mieć wszystkie atrybuty sukcesu, imponującą pracę, finansowe bezpieczeństwo, styl życia, którego inni zazdrościli, ale wewnętrznie więdłeś, duszony przez te same rzeczy, które miały przynieść ci radość. Fasada sukcesu była tylko tym, fasadą. Maskowała rzeczywistość twojego wewnętrznego niepokoju, nieustannego poczucia, że czegoś brakuje. I nie jesteś sam w tym doświadczeniu. Wielu innych, z różnych środowisk, odczuwało to samo niezadowolenie, tę samą tęsknotę za czymś więcej. Twoje dni mogły być wypełnione zadaniami, które cię wyczerpywały, interakcjami, które pozostawiały cię pustym i poczuciem bezcelowości, które przenikało każdy aspekt twojego życia. Osiągnąłeś to, co myślałeś, że chcesz, a jednak poczucie pustki w tobie rosło z każdym dniem. Życie, które tak ciężko budowałeś, kruszyło się od środka i zdałeś sobie sprawę, że żyjesz kłamstwem. Kłamstwem, które mówiło ci, że sukces znajduje się w gromadzeniu bogactwa i statusu, a nie w spełnianiu prawdziwego celu twojej duszy. Ta tęsknota nie jest oznaką porażki, ale wezwaniem twojej duszy naglącym cię, byś przypomniał sobie, dlaczego tu przybyłeś. To przypomnienie, że życie ma być czymś więcej niż serią obowiązków i osiągnięć. Nie przyszedłeś na ziemię tylko po to, by przetrwać. Przyszedłeś tu, by rozkwitać, by doświadczyć pełnego spektrum tego, co to znaczy być żywym. Obejmuje to nie tylko szczyty sukcesu, ale także bogactwo połączeń, piękno samoekspresji i głębię celu.
Kiedy czujesz tę tęsknotę, to poczucie niezadowolenia, to sposób twojej duszy, by powiedzieć ci, że jesteś poza harmonią ze swoim prawdziwym celem. To wezwanie do powrotu do twojej istoty, do przypomnienia sobie świętości twojej podróży i do życia w sposób, który honoruje twoje prawdziwe ja. Świat może próbować przekonać cię, że twoja wartość jest związana z zewnętrznymi osiągnięciami, ale twoja dusza wie lepiej. Wie, że prawdziwe spełnienie przychodzi z życia, które jest w harmonii z twoimi najgłębszymi wartościami i pragnieniami. Gdy przyjrzysz się życiu tych, którzy wybrali niekonwencjonalne ścieżki, cyfrowych nomadów, entuzjastów minimalizmu, przedsiębiorców, którzy przedkładają pasję nad zysk, często odkryjesz, że ich wybory wynikają z pragnienia życia w bardziej autentyczny sposób. Ci ludzie rozpoznali, że życie jest zbyt krótkie, by spędzać je w pogoni za czyjąś definicją sukcesu. Zdecydowali się żyć w sposób, który rezonuje z ich prawdziwym ja, nawet jeśli oznacza to przeciwstawienie się społecznym oczekiwaniom. Ta decyzja nie zawsze jest łatwa i często wiąże się z poświęceniami, ale jest to wybór, który prowadzi do życia wypełnionego znaczeniem i celem. Ci ludzie zdecydowali się przedkładać swoje dobre samopoczucie nad społeczną aprobatę, podążać za swoimi pasjami, nawet jeśli oznacza to wkroczenie w nieznane. Odkryli, że prawdziwy sukces nie polega na tym, ile posiadasz, ale na tym, ile radości czerpiesz z podróży. Chodzi o życie w zgodzie z celem twojej duszy i znajdowanie radości w teraźniejszości, zamiast ciągłego dążenia do przyszłości, która może nigdy nie nadejść. Co skłania cię do porzucenia tradycyjnych wyznaczników sukcesu na rzecz prostszego, bardziej świadomego sposobu życia? To uświadomienie sobie, że prawdziwe szczęście nie tkwi w gromadzeniu bogactwa czy osiąganiu statusu. Zamiast tego znajduje się w małych, codziennych momentach, które przybliżają cię do twojego prawdziwego ja. W wolności wyboru, jak spędzasz swój czas, w relacjach, które budujesz z innymi, w możliwościach, które wykorzystujesz, by zmienić świat na lepsze. Gdy odrzucisz rozproszenia współczesnego życia, pozostaniesz z esencją tego, co naprawdę ma znaczenie. To w cichych momentach, prostych radościach i głębokich połączeniach odnajdujesz bogactwo życia. To są chwile, które przywracają cię do twojego prawdziwego ja, które przypominają ci o świętości twojej podróży. To są momenty, które sprawiają, że życie jest warte przeżycia i są one w twoim zasięgu, jeśli tylko zechcesz przedkładać je nad niekończącą się pogoń za zewnętrznym sukcesem.
Wyobraź sobie, że spoglądasz wstecz na swoje życie za 30 czy 40 lat. Czy będziesz zadowolony z wyborów, których dokonałeś? Czy poczujesz, że żyłeś w pełni zgodnie ze swoimi najgłębszymi wartościami i pragnieniami? Czy też poczujesz żal, żałując, że nie podjąłeś więcej ryzyka, nie podążyłeś za głosem serca i nie realizowałeś swoich pasji? Najlepsze lata twojego życia nie powinny być spędzone na czekaniu na weekendy, wakacje czy emeryturę, by wreszcie doświadczyć radości. Każdy dzień niesie potencjał szczęścia i to w twojej mocy leży stworzenie życia, które odzwierciedla prawdziwą esencję tego, kim jesteś. Nie musisz czekać na odległą przyszłość, by zacząć żyć życiem, do którego byłeś przeznaczony. Możesz zacząć już dziś, dokonując wyborów, które szanują twoją duszę i są zgodne z twoimi najgłębszymi wartościami. Możesz wybrać życie bogate w znaczenie, cel i radość, takie, które odzwierciedla świętość twojej podróży i honoruje prawdziwą esencję tego, kim jesteś. Życie zgodne z celem twojej duszy nie oznacza, że musisz odrzucić świat materialny czy porzucić swoje obowiązki. Oznacza to przedefiniowanie sukcesu na własnych warunkach, stworzenie równowagi, która pozwala ci wypełniać zobowiązania, jednocześnie pielęgnując swojego ducha. Oznacza to dokonywanie wyborów zgodnych z twoimi wartościami, nawet jeśli idą one pod prąd tego, czego oczekuje społeczeństwo. Oznacza to wsłuchiwanie się w głos wewnętrzny, który wie, co naprawdę ma znaczenie, i odwagę, by za nim podążać, nawet gdy prowadzi cię mniej uczęszczaną ścieżką. Ta droga może nie być najłatwiejsza, ale to ona przyniesie ci największe spełnienie. Jeśli jesteś ze mną do końca, zostaw komentarz o tym, co chciałbyś dodać. Może z czymś się nie do końca zgadzasz. Jak zawsze, życzę ci pięknego dnia.